Amerykański orzeł aktualnie kosztuje w sprzedaży dziewięć tysięcy sto jedenaście, a w skupie kosztuje osiem tysięcy sześćset. Po drugiej stronie mamy monetę srebrną. Tak wygląda orzeł amerykański, ale srebrny. Też jest droższy w skupie i sprzedaży od pozostałego bulionu. Tak się dwie monety prezentują. Jeszcze podam tylko, porównując, ile na przykład kosztuje kangur. Kangur w sprzedaży kosztuje osiem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt siedem, a w skupie kosztuje osiem tysięcy trzysta czterdzieści cztery. Czyli wyraźnie jest różnica. No ale tu nie ma co się martwić. Przy sprzedaży jest też inaczej. Ale też musimy pamiętać, że nie wszędzie. Bo często może tak być, że jeżeli pójdziemy do jakiegoś kantoru, no to kantor nam po prostu policzy za uncję, nieważne czy to taki, czy taki. Więc też przy sprzedaży, jeżeli mamy już tego orła, lepiej iść tam, gdzie więcej dają. Ale normalnie dilerzy oczywiście, diler monet, metali daje oczywiście zawsze za orła więcej. Tak więc tak nasze monety się prezentują. A teraz dwie monety popularne. Kangur złoty.
Ma chyba jedną z najniższych cen i jest też bardzo ładny. I na drugim biegunie srebro, też kangur, bardzo popularne. Tak prezentują się dwie monety. Z tyłu mamy ten sam wizerunek. Wielkość możemy sobie przyłożyć. Tak wygląda mniej więcej wielkość. Dwie bardzo popularne monety. Oczywiście zdecydowanie mi się bardziej podoba złota moneta. Jest przyjemniejsza. Też swoje waży. Oczywiście wyjeżdżając do innych krajów możemy sobie do portfela ją włożyć. W przypadku srebra niestety srebro się nie nadaje do transportowania, wyjeżdżania, przemieszczania się. Jego duże ilości niestety, waga, no nie nadaje się. Jeszcze raz przyjrzyjmy się. Cena kangura aktualnie, czyli trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest osiem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt siedem.
A w skupie jest osiem tysięcy trzysta czterdzieści cztery. Mówimy o skupie od ręki. Niestety w Polsce wielu dealerów nie sprzedaje od ręki, tylko wpłacamy pieniążki na trzydzieści dni i robimy zakupy. Przy srebrze głównie jest, przy złocie akurat to zawsze jest to jakieś siedem czy czternaście dni. Nie wiem, z czego to się bierze, ale po prostu na srebrze po prostu niestety takie są też oczekiwania.